No. Policja!
Policja!
To jest bandyta, napad normalny, trzeba policję.
Atakują nas!
Tak, atakują was.
Panowie, przyjdźcie tutaj, bo tutaj nie można nagrywać nawet. Ktoś mi atakuje kamerę tak, że nagrywam.
No, ale co on wie? Co on wie? Co on rozumie? Z czego on rozumie?
Dziadek stoi nad grobem,
Zostałem zaatakowany, jeszcze kamerę chciałem jeszcze.
Patriota, patriotów to jak białe. I co wy wiecie? No co wy wiecie o życiu?
Strasznie wstyd dla takich, owszem, dlatego bohaterskich młodych ludzi jak wy,
Ja filmuję tylko. Proszę nie, nie
Pokazujemy, że
pokazujecie.
Jak się zachowujecie to już.
Ja mam akcent
Pieprzaj stąd.
Proszę, proszę, urodzona w Warszawie, tutaj.
Tak. To idź.
W Warszawie
No. A jak? Zobacz, jak ty wyglądasz.
Normalnie wygląda.
Warszawianka.
Jak ty wyglądasz? Stara dupa.
I będziesz chodziła dobrze. Ja stara dupa mogę gadać, a nie gówniara.
Może gadać.
Która jeszcze się
Nie wiadomo, czy jej babci nie zabili. No to oczywiście, no to.
Szukaj babci.
Chodź, będziesz mi pilnował, bo niebezpiecznie się robi, a on już nie chce, żeby nagrywać nawet. Słyszałem? Cześć. Nie, nie, bo wiesz, nie, ja się nie odzywam.
Bo przed Jaruzelskim jej nie było. Dobra, nagrywaj, nagrywaj.
Przepraszam.
Proszę wyjść.
A jemu wolno dyskutować.
Ani jemu, ani panu.
No to dobrze, no.
Bo to jest cmentarz.
Ty nie krzycz na stanów krzyczeć, albo nie zjedzą.
Nie wie o co. Nagrywać wydarzenia trzeba.
Służył obcemu mocarstwu.
Tak jest!
Służył obcemu
Oczywiście, że tak.
Całe lata.
Sprytni jesteście wszyscy po prostu idealni, naprawdę.
Ale to kwestia czasu. Jakie głupstwa? Reagan był, Ruscy by tu nie weszli, tylko on
Tak jest! Bardzo dobrze mówi!
Ich pachołkiem był.
Tylko wchadzili. Nie weszli, tylko wchadzili. Tylko wchadzili.
Jeżeli będę
Państwo pozwala na takie zachowanie, to jest
Demokracja jest i mogą krzyczeć, tak? Tylko kurczę, na ich pogrzebach to nikt nie krzyczy z naszych, nie? Idę, bo ja sztandar muszę odebrać tam. Pa, pa.
Mały temat się zrobił.
Będzie wam się smaliły, będą wam się smaliły tyłki, stare baby. Mordercy.
Bo dobra
Kaczyński nikogo nie zamordował.
Dobra emeryturka.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi boskiej do Polski, za twoim przewodem.
Co, sam się zabił Popiełuszko.
Diabeł to właśnie leży tam już pochowany. To był diabeł. To był diabeł. Ale ty chyba pierwsza.
Tam pan też szedł jakoś po grobach. Czemu pan chodzi po grobach?
Bo to ormowiec jest.
No.
Tak?
Nie.
Dobra, mamy miejscówkę.
Tam w grupie tych oficjeli stali żony na pewno też tureckie to byli.
Oni musieli być w mundurach.
Co tam się dzieje?
Jak w mundurach to i z czołgami.
Daj, daj, daj. Coś tu się dzieje. Posadzicie?
Nie.
Dawaj.
Zajebiste.
Nie przejdę lepiej.
Dobra, mam.
Trzymaj. Gdzie on teraz leży? No tu. Tutaj jest. Ci mówiłem, że ci przejazd zrobimy. Wszyscy oznaczają śmierć walczących o Polskę, tak. Za chwilę. Nie, nie, pan stoi. No, tak jest. Teraz możemy sobie nagrywać wszystkich delikwentów.
O, masz gitara. No i tu Gienków.
Tak, tutaj ci co będą, to się nie ujawniać.
No, biedna to ona nie jest.
To?
No mówi, że biedna to rodzina. Ja mówię, biedna to nie jest.
Nie, nie. Bardzo dużo ich jest. Pchają się i pchają się.
Można było dobrą prowokację zrobić, ale kurde, nie pomyśleliśmy. Taki mecz, wiesz?
Tylko może Państwo tam dalej postawią. A nie, to też stoi. Przepraszam. Halo, postawi Pan tutaj ten znicz obok.
<laughs>
Dziękuję.
Proszę mi nie robić zdjęć.